Cześć, z tej strony Kawik D J, a to jest kolejny odcinek z gry Castle Crashers, której dawno nie było na moim kanale. O mój Boże. Zdałem sobie sprawę, że ja tę serię ciągnę już od ponad połowy roku. Dobra, lecimy. E, w ostatnim odcinku walczyliśmy z Giga Kukurydzą i zdobyliśmy trąbkę. O mój Boże, ja pamiętam, jakie te poziomy z mermami były wnerwiające. Głównie jak jedna zostawała merma, bo wtedy to one zaczynają z dzidy atakować. Hmm. Dobra, udało się jakoś. A teraz one tej dzidy nie robią. Dziwne. Ale ja powiem tak, z mermami to się w ciulu łatwo walczy, aczkolwiek jak dodam jeszcze zwykli przeciwnicy, to mermy potrafią być same w sobie wkurzające przez te bąble. O, o tym ataku dzidą mówiłem. On jest wnerwiający. Węże, węże i żaby. Znaczy, nie żaby, tylko mermy postanowiły się zjednoczyć i zrobiły nawet posąg z tej okazji. Fajnie. Ta gra ma lore. Jakimś cudem. No. E, leczymy się. Gdzie ja miałem to?
Jedzenia sobie nie zmarnuję, nie ma mowy. No, płuczcie gardełko, płuczcie gardełko tymi swoimi bąbelkami. Mm. Eee, jest to leczenie, czy zniknęło? No jakby inaczej, zniknęło. Sorry widzowie, że ja tak mało komentuję, ale po prostu nie wiem, co ja przy tej serii mam mówić. O, zbite lustro. No, lustro. Źle pamiętam te czasy.
Ech, miejmy nadzieję, że to ta baba zbiła ja, a nie ja.
Za bardzo źle. I zgadnijcie, jaki boss za chwilę będzie. No, nie zgadniecie. Kto może być w takich klimatach? Zbite lustro, wąż. Megalodon, no właśnie. No. To jest w kamerze. Chłop, co próbuje mnie zabić. No. A z tymi mermami to w ogóle się jak w Don't Starve walczy. Robisz unik i atak. Ja pitole, mogłem sobie pokupywać tych potek trochę. No. No Jezus Maria. A ty co, utknąłeś?
Utknął zdecydowanie. Oj, proszę. Widzicie, co to jest za boss. Meduza pieprzona. Co sobie czesze włosy. Kto normalny czesze węża? Aha. Taktyka na nią jest po prostu zbyt prosta. Aczkolwiek nie zawsze się udaje. Chodź tu. Serio, wystarczy porządna magia i... I tyle. To jest taktyka na tego bossa. A niektórzy mówią nawet, że to jest trudny boss. No i trzeba ją zniszczyć jeszcze, by dostać specjalną broń. Która nie grzeszy tak szczerze jakimkolwiek fajnym potencjałem. Ale ciekawe, czy tym grzebiem można jej zabrać. Bo tak się podświetla. A i w ogóle, jeśli ktoś uważnie ogląda poprzedni odcinek, to mógł zauważyć różnicę w levelu i tak. Postanowiłem, że... Postanowiłem, że dobrym pomysłem będzie zlevelowanie tak minimalnie postaci, ze względu na to, że mamy full moon. A tak szczerze mówiąc, to to nie jest fajny poziom. Głównie przez tych typów. No.
Dobra, to jest, trzeba wziąć łopatę. Znaczy nie łopatę, tylko łuk. Ja pitole, że... Zapomniałem, że ja w agility nie poszedłem, tylko w stręża. To ja tym łukiem co najwyżej mogę ich pogłaskać. A i problem w tym jeszcze jest, że oni są ciężcy i przez to nie da się ich podnieść. Znaczy takim, że jak ich biję rzeczywiście. No. Pedale. Co? Nie. Nie, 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 nie. To na niego nie działa. To nie działa na Heavy'ego. Ej, ale w sumie fajna taktyka. Póki nie umrzesz. Czego ja mogłem się spodziewać? W ogóle kiedyś świ... Świ... Aha, dobra, świnkę kupywałem. Myśla... Myślałem, że nie kupywałem. A bomby to w sumie nie wiem po co mi. I ten mieczor też kupowałem. A w ogóle co ty mówisz, gościu? Gr. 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 No to jeszcze raz. Bo... Co? To tak można? Ej, szczerze nie wiedziałem. No. Przestań mnie bić! Pedale! Mm. No. Aha, ale skrypt i tak mu się baguje, bo uważa mnie za złapanego. Fuck, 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 fuck. Eee, łukiem.
O, do, dobrze, zatrułem go. Może to coś da? Y. Jakby te poldery nie lubią, nie robią dużo damage'a, ale... Ale wiecie. No kurde. Serio, dwadzieścia cztery to to nie jest dużo damage'a od boldera. Jak oni ze mieczyka już zadają więcej. To nawet nie dwadzieścia cztery, to było czternaście. Serio. Nie wiem, jak ktoś zbilansował, zbalansował tę grę. Ten boulder według mnie powinien zadawać sto damage'a. Wtedy to było większe by wyzwanie na ten poziom. A tak to, to co? Największym wyzwaniem tutaj to, to jest ten duży, który jest tu kilka. Ale zgaduję, że ten boulder został zrobiony tak, żeby nie zabić od razu dużego. Który i tak ma już y, ciul, w ciul życia, ale walić to. No, no, no Necromancerze jeszcze większa sraka by się działa. W ogóle, w ogóle dlaczego? Dlaczego on jest taki i szeroki jak w grafikach Google? Co jest z tą gościu nie tak? No, no to był bug i przez niego straciłem niepotrzebnie życie. A mogę was ominąć? Nie. Noż fuck. Fuck, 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 fuck. Dużego to nie trafiło, tylko tego małego. No ja pitole. Grzyb. Nie, ja uciekam. Ja uciekam. Walka z nimi nie ma sensu. Mm.
Nie no, staje się. To, to będzie jedyna taktyka na ten poziom. Innej nie ma. A tylko wyleczę się trochę. Można i tych, tym rogiem bić. Tak by the way. Ale nie sądzę, by jakkolwiek w praktyce by to się przydało. Mm. Nie, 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 nie. Ja jestem daleko już trochę. Nie zabijecie mnie. Nie ma mowy. Jest, jeden padł. Tylko jeszcze reszta. Mm. Mm. Nie! Dobra, bijcie mnie, bijcie mnie, spoko. No. Dobra, jem kanapkę. To był chyba gorszy pomysł. O wiele. Krytykala dostałem, fuck. Jak oberwę jeszcze raz, to po mnie. Ja pitole. A mogłem jednak więcej poekspić do tego Full Moona. Oj, to będzie dosyć długi odcinek, zgaduję. Chyba że... Ja pitole. Wrócę do was po szybkim ekspeniu. Mam nadzieję, że szybkim.
Dobra, zatrułem. Nie żyję. Hajsy bierzemy, żeby na potki, bo mnie stać na później. Nie. Hmm. Dobra, zdechł. Jest dobrze. Uciekam. Mm. Nie. Mm. <clears throat> Won, won.
Nie, bo, bo kolejni się pojawili. Ci lodowie to tym razem. Nie, nie. Nie umrę w taki głupi sposób. Nie umrę. Mm. Nie, więcej tych jest. No, nie.
Ja pitole, jakie to było bliskie. Czekaj, że ile oni z łuku biją? Nie, nie umrzyj do tego jednego, proszę. Proszę, żeby tu nic nie było już. Dobra, lodowi. Nie, nie. Jak się więcej pojawi tych, to ja się załamię. Hmm. Ja przepraszam widzowie, że ja to robię najbardziej cheesy sposobem na świecie, no ale kurde, ja muszę. Full Moon często jest problematyczny. Chwila. Dobra, już jestem. No jest w końcu. Kamienie jeden metr. Bagno dziewięćdziesiąt sześć metrów. Brr. Brr. Hm. I to jest chyba etap, na którym zakończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba. I obczajcie animację, którą narysowałem. Co się zrobiłem. No.